Karaś taki wielki?
Nie widzę.
Patrz.
Nie, to może być karp chyba.
Karp czy karaś?
No właśnie, nie widzę dokładnie.
Ja widzę chyba, że będzie karaś. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Już jest ciemno, jest popołudnie, środek tygodnia, dokładnie środa, tak Grzesiek? Dokładnie środa. Jestem z Grześkiem na łowisku Tadek, u Tadka, pierwszy raz po zmroku. Słuchajcie, wędeczki wszystkie rozłożone. Yy, wrzuciliśmy dwie karpióweczki tutaj przy brzegu, trzy w sumie. I jeszcze coś pospinningujemy. A mianowicie temat jest taki, że chciałbym zobaczyć, czy szczupaki biją po zmroku. Jesteś, co tam, Grzesiu?
A nic, nic.
Czy szczupaki biją po zmroku? Słuchajcie, jednego w życiu złowiłem szczupaka po zmroku, dokładnie na żywca. Wiemy, gdzie te szczupaki na tym łowisku stoją. Bardzo dobrze znamy to łowisko i chciałbym sprawdzić, czy będą brały po zmroku. Słuchajcie, nie wiem jak wy, piszcie w komentarzach, czy łowiliście kiedyś szczupaki po zmroku. Mi się udało jednego złowić w życiu, a porę mamy taką, jaką mamy. Wiadomo, godzina szesnasta piętnasta jest już ciemno. I co? Tutaj stoją węteczki, nie wiem, czy będzie widać, bo jest totalnie ciemno. Jesteśmy na końcu łowiska, Grzesiek rozpala grilla. Będzie kiełbaska, a ja co? Biorę spinning i idę troszeczkę sobie co? Porzucać. Słuchajcie, było pierwsze branie, przerzuciłem przedtem na feedera, ale to nie...
Wejdzie ci tam zawady.
Co?
Żeby ci tam zawady nie weszedł.
Nie, to będzie karaś, Grzesiu, karaś.
Karaś?
Grzesiu, pewnie parę go ciągnie. O. A może i nie. A nie, idzie, idzie, idzie. Ale słuchajcie, w zimie te ryby nie są już takie waleczne. Dumbels. Wanilia kukurydza, Grzesiu.
Czerwony?
Co? Tak jest. A widzisz, patrz. Karaś taki wielki?
Nie widzę.
Patrz.
Nie, to może być karp chyba.
Karp czy karaś?
No właśnie, nie widzę dokładnie.
Ja widzę chyba, że będzie karaś.
Karp.
Karp?
Chyba tak. Czekaj. Karp. Karp. Nie, nie, nie wszedł, nie wszedł, nie wszedł, nie wszedł. Wszedł.
Też?
Wszedł. Wypiął się.
Co?
Wypiął się.
Czekaj,
Zachwyciłeś mnie. No ładny.
Słuchajcie, co? Czekaj, wezmę. Co? Maty nie ma, bo deszcz zaczął lać i wszystko zostało.
Na trawę, na trawę.
O, się tam, nie?
Pochowaliśmy.
Co?
Pochowaliśmy wszystko.
Nie no, ładnie, co ty chcesz?
Co?
Ładnie, co ty chcesz?
Ot taki o.
On się wypiął już.
Wypiął się?
Hmm?
Słuchajcie, karpik leci do wody.
Ty, ale Tadek chciał, żeby tam wpuszczać do tego.
Co? Do wody i chuj, co?
No. Dobra.
Karp leci do wody. Ot taki karp z głębokiej wody. Z głębokiej wody, z najgłębszej tutaj. Widać mnie, Grzesiu, w ogóle?
Widać, widać.
Z najgłębszej wody
I do spustu.
i do spustu. Tak, do spustu, do wody.
<laughs>
Ach, jeden.
Poszedł.
Gdzie?
No tu na ogonie popatrz. Końcówkę zobacz jak ma. Widzisz?
No, memlało.
Coś.
Ty co, masz teraz na glizy założyłeś, tak?
Mhm. To nic, przerzucę tylko.
Co?
Tylko przerzucę, zostawię.
Zostawisz?
No.
Bij bardziej w lewo na głębszą. Słuchajcie, wjechał pierwszy karp na słodko. Truskawka, wanilia na metodę Dumbels kukurydza u Tadka na samym tam rogu. Grzesiek spinninguje. Ja też za chwilę rzucę parę razy. Jak mówiłem przedtem, szczupak, coś, jakieś małe smyrnięcia były, ale to nie jest to. Zdecydowanie brania są słabsze, karp słabo żeluje, bardzo delikatnie, piknie parę razy, zostawi, było, było, było parę piknięć. To za chwilę się tu właduje, tak to jest, jak się... Było parę piknięć i tyle. Co jeszcze? Deszcz zaczął padać, mata w samochodzie, rzeczy w samochodzie. Kolejna mega sprawa. Kolejna mega sprawa, o której chciałem Wam powiedzieć. Jestem mega zadowolony i szczęśliwy. Wyjechało milion wyświetleń. Wjechało pod ostatnim, pod ostatnim, pod, pod filmikiem, który wrzuciłem niedawno. Nie piję na rybach. Krótki, prześmiewczy taki filmik. Przerobiony. Milion wyświetleń na Facebooku, bo wrzuciłem TikToka. Zapraszam serdecznie na moje konto na TikToku. DBaits na TikToku, tam wjechał też ten filmik, a na Facebooka też wrzuciłem, bo można udostępnić. Wjechało milion wyświetleń w tak krótkim czasie. Jestem mega zadowolony, parę tysięcy udostępnień było, nie wspomnę o łapkach i komentarzach, także jest pierwszy milion, mega zasięgi się zrobiły. Poza tym, nie wiem co się stało, Wpadłem w jakąś fajną dziurę, gdzieś to wstrzeliło. Tak samo wrzucam filmiki na Facebooku, zaczęły generować mega zasięgi. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, pięćset tysięcy, niektóre filmiki już mają. Ten z Kubą, Grzesiek, ten z Kubą ma niecałe, polujemy na sumę na Facebooku, ma niecałe pół miliona już wyświetleń z lata, z lata. A ten filmik zrobił miliona, także nie wiem, czym to jest spowodowane, po prostu było, zrobiło się tak pęk i nagle zasięgi zrobiły się potężne, także pierwszy milion wyjechał. Dzięki mordeczki, pozdrawiam Was, siedzimy jeszcze chwilkę, może jeszcze jedno branie uda się wypracować. Przypominam, mamy grudzień, jest noc, znaczy noc, no osiemnasta, nie, dziewiętnasta Grześ, co?
dziewiętnasta z hakiem, wpół do ósmej.
W pół do ósmej, w pół do ósmej. Warunki są jakie są i tyle. Słuchajcie, jest wypracowane kolejne branie. Kolejne branie. Jest pod... Żeby nie wszedł pod pomoc.
Nie, nie będzie.
Ten będzie większy?
No, chyba tak.
Co?
Chyba tak.
A i dalej my, kurde, Grzesiu, maty. Mata w aucie leży.
To nic, na trawę.
Tak to jest po prostu.
Wciąg go w podbierak.
Już. One nie są takie żywe.
Jest.
Będzie większy Grzesiu niż tamten?
Większy, większy, większy.
Co? Co? Większy?
Mhm. Pewnie, już czuję po tym.
No większy jest.
Czuję po...
Wszystkie stoją pod tamą, Grzesiu.
Mhm.
Dwa metry od tamy, następny rzut. Następny rzut. Widzisz, Grzesiu? O! Nic się nie dzieje. Dwa metry od tamy. Patrz, widzisz? Czekaj, czekaj, czekaj. Na spokojnie. To pójdziemy, pokażemy. Pójdziemy, pokażemy, co?
Tak.
Jak to sprawa wygląda. Patrz, ten jest jo.
Większy, ładniejszy ten jest.
Ładny. Co?
Ten jest ładniejszy.
Rybka idzie. Nie idzie do wody, pokażę wam. Gdzie rybka na tarlisko.
Na perlicy. Cyk, trzymasz? Tak.
Tu jest tajemne przejście na kłódkę.
Przejście.
Spójrzcie, co tu się, co tu się od, odwala. A tutaj jest wylęgarnia ryb. Spójrzcie, jak to wygląda.
Puszczać go?
Tak, puść go, Grzesiu. I tutaj jest wylęg rybek. Spójrzcie, jak to wygląda. Pokażę wam. Grzesiu, co?
No, super.
Zejdę.
No pójdźmy tam, Grzesiu.
Mhm.
Żeby... Jaka tu będzie głębokość?
Nie wiem.
Za... Zanieśliśmy tego karpia tatkowi na Wigilię, na wylęgarnię.
Do wylęgarni.
Kazał tam wrzucać, bo był większe, nie takie małe. Ten był fajny, nie mierzyliśmy, bo ile miał Grzesiek, no wigilijny.
Dwa, dwa i pół.
Tak gdzieś. I tyle, będziemy kończyć. Dwa brania wypracowane. Rybka stoi na najgłębszej wodzie, tam koło spustu. Teraz podejrzewam, że następne branie było za pół godziny. A, z pół godziny, Grzesiek, tak? Z pół godziny?
No może i czterdzieści minut.
No, także brania wypracowane na słodko. DBaits, kukurydza, wanilia, dumbelsik i truskaweczka dwa milimetry.
Poszedł.
Nie będę już Wam pokazywał, bo to pokazuję Wam za każdym razem, także krótki filmik i tyle. Mega jestem zadowolony i szczęśliwy z tej bańki. Pierwsza bańka moja w historii, o której mówiłem wcześniej. I tyle. Serdecznie zapraszam do mojego sklepu. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Bajera ciach.